Rozmowa dnia.
Dzień dobry, a Państwa i moim gościem jest profesor Mieczysław Ryba, historyk, komentator polityczny z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry panu, panie profesorze.
Dzień dobry.
Jak pan, panie profesorze, ocenia sprawę pani Joanny z Krakowa?
Wydaje się, że w tej sytuacji pierwotna powinna być ocena moralna tego, co się dzieje. Mówię w aspekcie politycznym. Wszyscy oceniają tego typu wydarzenia w kategoriach gry politycznej, czy będzie coś skuteczne, czy nie. A moim zdaniem tu zostają już przekroczone pewne granice. Mówię o tym pomyśle Donalda Tuska, o marszu miliona serc, czyli wykorzystanie jakiejś tragedii, dramatu podwójnego, bo z jednej strony mamy z tym nienarodzonym dzieckiem, a do czynienia z drugiej strony z tą, jak się mówi, domniemaną próbą samobójczą, czy, czy takimi myślami tejże kobiety i to jest rozgrywane politycznie przez człowieka, czy przez ludzi, przecież nie młodych, a więc powinni też rozumieć, że za wszystko się odpowiada. To nie jest tak, że polityka jest wyzuta z dziedziny moralności. Gra się pewną rzeczywistością, która nie powinna być przedmiotem gry politycznej. No a przecież za wszystko trzeba w pewnym momencie odpowiedzieć. Kiedyś to wszystko i życie też się kończy. I w takich kategoriach trzeba to ocenić na sam początek. Bo sam ten komentarz, co jest skuteczne, a co nieskuteczne, możemy dojść do naprawdę takiego zdziczenia polityki, no, że już o niczym nie będziemy mówić, tylko kto kogo jakim tam młotkiem uderzył. Natomiast druga rzecz, pytanie jest, po co to jest robione. Mówimy o całej tej nagonce, tej hucpie medialnej, która gdzieś tam w okolicach T V N-u się zaczęła, no i miała doprowadzić do jakiegoś wielkiego marszu, które, który ma prowadzić rzekomo Koalicję Obywatelską do zwycięstwa. Oczywiście to jest tak długi okres, kiedy się to planuje na początek października, że to emocjonalne oddziaływanie nie będzie miało miejsca, nawet gdyby nie to, że policja poprzez pokazanie tych nagrań, no, tę bombę rozbroiła w ogromnej mierze. To też jest kuriozum zupełne, że nagle jeden z mecenasów mówi, to nie można takich nagrań ujawniać. No, można robić ogólnopolską nagonkę polityczną, robić wywiady z tą panią, uderzać w policję, od, odsądzać od czci i wiary, ale nie wolno ujawnić, że to nieprawda. Trzeba po prostu, no to jest no, hipokryzja jeszcze w tym wszystkim. No ale tym niemniej Wydaje mi się, że Tuskowi raczej chodziło o to, by postawić lewicę pod murem, bo te kwestie aborcyjne, te rewolucyjne, one są mocno w tej agendzie lewicowej. W związku z czym jeśli, jeśli oni zapowiadają marsz na początek października, czyli kiedy już wszystkie listy domknięte i tak dalej, no to mówią, odbierzemy wam resztki elektoratu tym marszem. W związku z czym teraz przyjdźcie do nas na kolanach, Czarzasty i otoczenie, na nasze listy, bo i tak was po prostu połkniemy. I to wydaje się od strony politycznej był plan, który moim zdaniem nie wypalił.
Czy również w zamyśle jest odebranie odpływających wyborców, którzy skłaniają się do poparcia Konfederacji?
Nie, to, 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 to nic tu nie zyskają, bo ci wyborcy Konfederacji to nie są wyborcy rewolucyjni obyczajowo, którzy o niczym nie myślą, tylko jak dokonać aborcji. Oni to są wyborcy związani z programem takim gospodarczym, którzy na przykład są drobnymi przedsiębiorcami, no i oni nie chcą płacić jakichś danin albo na przykład wyższej płacy minimalnej dla swoich pracowników i w związku z czym oczekiwali, że Tusk czy Platforma będzie reprezentować ten ich pogląd. Ten ich pogląd Platforma nie reprezentuje, no bo licytuje się z PiS-em na, na socjalne różne kwestie, w związku z czym ta sprawa jest jak gdyby poza kwestią rywalizacji z Konfederacją. Raczej to jest rywalizacja z Lewicą, być może po części z Hołownią, ale przede wszystkim z Lewicą, żeby ich postawić pod ścianą i sprowadzić do parteru. Ale tak jak mówię, trzeba było sprawdzić, jeśli już mówimy o grze politycznej, bo zacząłem od aspektu moralnego, bo trzeba go włączać w dyskurs polityczny, bo inaczej dojdziemy, jeszcze raz powiadam, do kompletnego zdziczenia. Natomiast jeśli mówimy o czystej grze politycznej, no to zostało w dużym stopniu rozbrojone. Sądzę, że za tydzień, dwa w ogóle ten temat zniknie. A jeśli marsz będzie robiony pod tym tematem, no to nie wyjdzie. Chyba że znajdą jakieś inne preteksty równie z sufitu wzięte.
Ale odejście Platformy w kierunku lewicy to jest proces trwający już chyba od kilku lat.
Owszem, natomiast Tusk to zradykalizował. Przypomnijmy, kiedy on stwierdził, że na listy nie wpuści nikogo, kto nie ma poglądu, który to, to nie akceptuje swobody aborcyjnej. No taki, takiej partii to w ogóle na scenie politycznej w Polsce nie ma, oprócz Platformy, no bo nawet Lewica takich nie stawia jakichś zaporowych kwestii w kwestii, w sprawach światopoglądowych. Ma taki, znaczy to są dwa cele. Jeden, jeden to już powiedziałem, czyli absolutnie połknąć Lewicę po to, żeby nie było jej ko- jako Partii po lewej stronie sceny politycznej, a druga sprawa to jest nieustanna chęć przypodobania się Tuska elitom europejskim. On adresuje w ogromnej mierze swój przekaz, ten programowy i ten, tą całą kampanię, ażeby znaleźć na tych salonach europejskich akceptację. A pamiętajmy, ta agenda rewolucyjna to jest ideologia, która ma być podstawą budowy tej, tej federacji europejskiej czy superpaństwa europejskiego. No i to są moim zdaniem dwa motywy główne, które nim powodują.
A w oczach Europy Zachodniej Polska będzie państwem zarządzana pod rządami PiSu, będzie państwem talibów.
Dokładnie tak, bo nie ma swobody zabijania dzieci nienarodzonych, bo nie ma, prawda, swobody do określania się w, w przeciągu jednego tygodnia różnymi płciami, już ich, ich tam jest ze sześćdziesiąt, więc ja nie wszystkie znam i tak dalej. No to, to jest ta rewolucja kulturowa, rewolucja seksualna jest tym, co jest wykładnią ideologiczną i poprzez tę wykładnię rozumie się prawa człowieka. No jeśli ten, no to wchodzimy w zupełny absurd, ale niestety tak to jest. No i dlatego między innymi to jest jeden z dwóch powodów zasadniczych, dlaczego PiS jest atakowany. Bo on jest atakowany, ponieważ chce podmiotową politykę w Europie Środkowej prowadzić. Nie niemiecką, a więc definiowany jako konkurencyjny. No i oczywiście w ogromnej mierze nie zgadza się na ideologię.
Panie, panie profesorze, mam jeszcze drugie pytanie. W tym tygodniu Telewizja Polska wyświetliła dokument dziennikarza Mariusza Zielke mówiącym o pedofilii jednego z najbardziej znanych ludzi polskiej kultury, na pewno w tym obszarze muzycznym, ale chyba jeszcze szerzej, który okazał się od pięćdziesięciu lat niezwykle groźnym pedofilem, który skrzywdził, jak już wykazano w dokumentacji, ponad czterdzieści ofiar. Moje pytanie jest takie. Dziennikarz zwracał się do wielu mediów tak zwanych prywatnych, do wszystkich mediów prywatnych, zarówno gazet, jak i cyfrowych, portali, telewizji, i wszystkie one odmówiły udziału w demaskowaniu tego, tego potwornie zbrodniczego pedofila, natomiast zawsze chętnie podejmują walkę pedofilii w Kościele.
Powiem więcej, gdyby nie tyle były jakieś dowody, ale nawet pomówienia czy domniemania, że ktoś z księży dopuścił się pedofilii, to by uznano to za fakt i ogłaszano by to na tysiąc sposobów, a Sekielscy nakręciliby na ten temat film.
Natomiast ten temat jest nieinteresujący po, po, z dwóch powodów. Po pierwsze dotyczy środowiska, z którym się nie walczy, no bo ten cały świat kultury nie jest przedmiotem ataku lewicy, wręcz przeciwnie. Po drugie, gdyby to ujawniono, pokazano by, że problem pedofilii nie dotyczy Kościoła przede wszystkim, czy, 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 czy nie w Kościele jest główny ten problem, tylko poza nim, a więc osłabiano by główny element pacyfikacji Kościoła i próby zamykania mu ust w sytuacji, kiedy w Polsce chce się rewolucję seksualną przeprowadzić. I dlatego takie, a nie inne zachowanie moim zdaniem.
Czy jest szansa, pana zdaniem, że ten pedofil, o którym mówi film, jednak doczeka się wyroku sądowego?
No nie wiem, z tymi sądami to też coraz bardziej widzimy, że polityka wśród niektórych przynajmniej tych sędziów odgrywa rolę fundamentalną, a nie sprawiedliwość i nie jestem tutaj pewien, kto będzie się tym zajmował, kto będzie ostatecznie podejmował sprawy związane z samym procesem sądowym. No powinno to być oczywiście rozliczone ze względów oczywistych. No jeśli jest krzywda, musi, musi być dokonane rozliczenie na, na gruncie sądowym.
Właśnie ze względów moralnych.
Tak.
Bardzo, bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan profesor Mieczysław Ryba.
Dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.